Magdalena patrzyła na pusty sejf. Jej ręce drżały jak liście na jesiennym wietrze. Tam, gdzie jeszcze wczoraj leżały pieniądze przeznaczone na studia Natalii, jej jedynej córki, teraz ziała czarna pustka. Sześćdziesiąt tysięcy złotych, każda złotówka zarobiona mozolną pracą w trzech różnych miejscach, oszczędzana przez lata z nadzieją na lepszą przyszłość dla dziecka. Zniknęło wszystko. Jej nogi ugięły się pode nią, gdy usiadła ciężko na podłodze salonu, wpatrując się w otwarte drzwiczki sejfu jak w portal do piekła. Na stoliku obok leżała kartka. Pismo Krzysztofa, jej męża od dwudziestu lat. Przepraszam, kocham Justynę. Nie wracam. Te kilka słów rozbiło jej świat na milion kawałków, każdy ostrzejszy od poprzedniego. Justyna, jej siostra, jej krew, ta, która jeszcze w zeszłym tygodniu siedziała przy tym samym stole, pijąc herbatę i skarżąc się na samotność. Magdalena poczuła, jak żółć podchodzi jej do gardła, a świat wokół zaczyna się kręcić. Godzinę wcześniej wszystko wydawało się normalne. Magdalena stała przy kuchence, mieszając rosół na niedzielny obiad, gdy usłyszała szczęk zamykanych drzwi. Krzysztof zawsze wracał z sobotniej wizyty u mechanika około jedenastej, więc nie zwróciła na to uwagi. Dopiero gdy zeszła do piwnicy po słoiki z przetworami i zauważyła otwarte drzwi do pomieszczenia, w którym stał sejf, poczuła pierwszy niepokój. Jej mąż znał kod. Oczywiście, że znał. To była ich wspólna skarbonka na przyszłość Natalii, dziewczyny, która za rok miała zdawać maturę i marzyła o studiach medycznych. Magdalena wspinała się po schodach z rosnącym niepokojem, a gdy zobaczyła pusty sejf, świat się dla niej zatrzymał. Teraz siedziała na podłodze, trzymając w dłoni kartkę, która pachniała jeszcze Krzysztofową wodą po goleniu, tym samym zapachem, który przez lata kojarzył jej się z bezpieczeństwem, z domem, z miłością. Jak bardzo się myliła. W powietrzu wisiała cisza, przerywana tylko tykaniem starego zegara na kominku. Prezent ślubny od rodziców Krzysztofa, którzy już nie żyli. Magdalena poczuła, jak łzy spływają po jej policzkach, ale dziwne. Nie były to łzy żalu czy rozpaczy. To była czystka wściekłość, gorąca jak płonący węgiel, która rozchodziła się po jej żyłach i nadawała siłę zmęczonym kończynom. Telefon. Musi zadzwonić do Justyny. Może to jakiś żart, może pomyłka. Jej siostra przecież nie mogłaby, ale gdy wybrała numer, usłyszała tylko komunikat o wyłączonym aparacie. Krzysztof także nie odbierał. Magdalena czuła, jak rzeczywistość uderza ją falą za falą. Nie tylko straciła męża i siostrę, straciła przyszłość swojej córki, tej dziewczyny, która zaufała jej całkowicie, wierząc, że matka zadba o wszystko. Magdalena miała czterdzieści dwa lata i przez większość z nich była kobietą, która stawiała innych na pierwszym miejscu. Wyszła za Krzysztofa w wieku dwudziestu dwóch lat, zaraz po studiach pedagogicznych, pełna marzeń o szczęśliwej rodzinie. Przez pierwsze lata małżeństwa wszystko układało się dobrze. Krzysztof pracował jako elektryk, miał własną małą firmę, a ona uczyła w podstawówce w Mławie, niewielkim miasteczku na Mazowszu, gdzie się osiedlili. Natalia przyszła na świat, gdy Magdalena miała dwadzieścia sześć lat i od tego momentu każda decyzja w jej życiu była podejmowana z myślą o córce. Kiedy Natalia skończyła dziesięć lat, firma Krzysztofa zaczęła chylić się ku upadkowi. Konkurencja rosła, a on nie potrafił się odnaleźć w nowej rzeczywistości biznesowej. Zaczął pić, najpierw tylko weekendami, potem coraz częściej. Magdalena przejęła więcej obowiązków, dorabiała korepetycjami, później wzięła dodatkową pracę w sklepie spożywczym, a weekendy spędzała sprzątając biura. Wszystko po to, żeby utrzymać rodzinę i odłożyć pieniądze na przyszłość Natalii. Krzysztof w tym czasie coraz bardziej się oddalał od rodziny, od odpowiedzialności, od życia. Justyna, młodsza o trzy lata siostra Magdaleny, zawsze była jej przeciwieństwem. Gdzie Magdalena była odpowiedzialna i poukładana, Justyna była spontaniczna i nieprzewidywalna. Nigdy nie wyszła za mąż, zmieniała pracę jak rękawiczki, przeprowadzała się z miasta do miasta. Dwa lata temu wróciła do Mławy po kolejnej nieudanej relacji i Magdalena, jak zawsze, wyciągnęła do niej pomocną dłoń. Wynajęła jej mały pokój w kamienicy przy rynku, pomogła znaleźć pracę w lokalnej kwiaciarni. Justyna bywała u nich często na obiadach. Natalia bardzo ją lubiła, a Krzysztof, Magdalena teraz, z przerażającą jasnością przypominała sobie wszystkie te drobne sygnały, które zignorowała. Sposób, w jaki Krzysztof patrzył na Justynę, gdy myślał, że nikt nie widzi. Jak nagle zaczął dbać o swój wygląd, gdy wiedział, że siostra przyjdzie na obiad. Jak często wychodził na papierosa, gdy Justyna była w domu, a potem wracali razem, śmiejąc się z jakiegoś żartu, którego Magdalena nie słyszała. Wszystkie te momenty układały się teraz w przerażający obraz zdrady, która trwała prawdopodobnie miesiącami. Magdalena podniosła się z podłogi, wciąż trzymając kartkę. Jej nogi były sztywne, ale w głowie panowała dziwna, krystaliczna jasność. Poszła do sypialni i otworzyła szafę Krzysztofa. Połowa ubrań zniknęła. Wzięła tylko to, co najważniejsze, co oznaczało, że planował to od dłuższego czasu. Nie była to spontaniczna decyzja, lecz przemyślana zdrada, która pozbawiła ją nie tylko męża, ale też przyszłości córki. Zegar na kominku wybiła pierwszą po południu. Za godzinę Natalia wróci ze szkoły. Miała dodatkowe zajęcia z chemii w sobotę, przygotowując się do olimpiady.
Jak Magdalena ma jej to powiedzieć? Jak spojrzy w oczy tej mądrej, ambitnej dziewczyny i wyjaśni, że wszystkie jej plany na studia legły w gruzach przez zachowanie ojca? Magdalena usiadła na łóżku i po raz pierwszy od godzin pozwoliła sobie na płacz. Nie była to cisza rozpacz. To było oczyszczające uwolnienie lat frustracji, zmęczenia i niezrozumienia. Płakała nad tym małżeństwem, które gdzieś po drodze stało się tylko fasadą. Płakała nad siostrą, która wybrała egoizm zamiast lojalności rodzinnej, ale najbardziej płakała nad Natalią, która nie zasłużyła na to, żeby jej marzenia zostały zniszczone przez dorosłych, którzy nie potrafili zachować się odpowiedzialnie. Gdy łzy się wyczerpały, Magdalena poczuła coś, czego nie doświadczała od lat. Determinację. Czystą, niezmąconą determinację, która rosła w jej piersi jak płomień. Może straciła męża i siostrę, może zniknęły pieniądze, ale nie pozwoli, żeby to oznaczało koniec marzeń jej córki. Była nauczycielką, wiedziała, jak znaleźć rozwiązania. Była matką, wiedziała, jak walczyć o dziecko. A teraz wiedziała też, że jest silniejsza niż kiedykolwiek przypuszczała. Dźwięk klucza w zamku przerwał jej rozmyślania. Natalia wróciła ze szkoły. Jej głos niósł się z korytarza. Mamo, jestem. Coś pachnie przepysznie. Magdalena szybko otarła oczy i sprawdziła się w lustrze. Wyglądała okropnie. Zapłakane oczy, zmierzwione włosy, bladą twarz, ale w jej oczach płonął ogień, którego wcześniej tam nie było. Jestem w sypialni, kochanie! Odkrzyknęła, starając się, żeby głos brzmiał normalnie. Zaraz schodzę. Natalia pojawiła się w progu sypialni. Dziewczyna o ciemnych włosach i inteligentnych brązowych oczach, bardzo podobna do Magdaleny w tym wieku, ale o wiele bardziej zdecydowana i pewna siebie. Nosiła plecak pełen podręczników, a na twarzy miała entuzjastyczny uśmiech. Mamo, zgadnij co. Pani Kowalczyk powiedziała, że moje rozwiązania z chemii organicznej są najlepsze w szkole. Myśli, że mam szansę na dobre miejsce w olimpiadzie wojewódzkiej. Natalia zatrzymała się, widząc twarz matki. Mamo, co się stało? Wyglądasz, jakbyś płakała. Magdalena spojrzała na córkę. Na tę dziewczynę, która jeszcze nie wiedziała, że jej świat właśnie się zawalił, ale która wciąż emanowała nadzieją i ambicją. W tym momencie podjęła decyzję. Nie powiedziała córce prawdy. Nie teraz. Najpierw musiała znaleźć rozwiązanie. To nic takiego, kochanie. Właśnie rozmawiałam z tatą. Musiał wyjechać na jakiś czas służbowo. I wiesz co? Myślę, że to dobry moment, żeby my dwie porozmawiały o twoich planach na studia. Natalia usiadła obok matki na łóżku, wciąż nieco niepokojona jej wyglądem. Ale mamo, wszystko jest już ustalone. Mamy te pieniądze odłożone, złożę dokumenty na medycynę w Warszawie i Gdańsku, a jakby co, to jest jeszcze opcja Łodzi. Wiem, kochanie, ale może warto rozważyć też inne możliwości. Stypendia na przykład. Słyszałam o programach dla zdolnych studentów. Natalia zmarszczyła brwi. Mamo, dzieje się coś, o czym mi nie mówisz? Magdalena objęła córkę ramieniem. Nie, skarbie.
Po prostu czasami warto mieć plan B. To nie znaczy, że plan A się nie uda. Przez resztę dnia Magdalena grała normalność, ale w głowie układała plan. Wieczorem, gdy Natalia poszła do swojego pokoju odrabiać lekcje, Magdalena usiadła przy komputerze i zaczęła szukać. Stypendia, programy pomocowe, możliwości kredytów studenckich. Przy trzeciej kawie w nocy, gdy dom był już pogrążony w ciszy, znalazła pierwszą nadzieję. Uniwersytet Medyczny w Warszawie oferował pełne stypendia dla najlepszych absolwentów szkół średnich z małych miast. Kryteria były surowe. Średnia ocen minimum pięć, zero, wynik matury z biologii i chemii powyżej dziewięćdziesiąt procent, esej motywacyjny i wywiad. Ale Natalia spełniała te warunki. Była najlepsza w swojej klasie, jej wyniki z olimpiad były znakomite. Magdalena zapisywała informacje, kiedy usłyszała pisk wiadomości na telefonie. Była druga w nocy. Serce podskoczyło jej do gardła. Może Krzysztof się odezwał, może wyjaśni, może... Wiadomość była od Justyny. Krótka, bezwstydna. Magda, wiem, że jesteś zła, ale to się stało. Kocham go. Oddamy pieniądze, jak się postawimy na nogi. Magdalena patrzyła na ekran, czując, jak w jej żyłach płynie lawa. Jak się postawimy na nogi. Jakby to były ich pieniądze do rozporządzania. Jakby lata oszczędzania Magdaleny, jej praca na trzech etatach, jej poświęcenie, wszystko to nie miało znaczenia. Jej palce trzęsły się, gdy pisała odpowiedź. Justyna, te pieniądze to przyszłość mojej córki. Nie twoja zabawka ani fundusz na nowe życie z moim mężem. Masz czterdzieści osiem godzin, żeby wszystko zwrócić. Każdą złotówkę. Jeśli tego nie zrobisz, zawiadomię policję. Odpowiedź przyszła natychmiast. Nie dramatyzuj. Natalia sobie poradzi, jest zdolna, a my już nie możemy tego odwrócić. To było za dużo. Magdalena poczuła, jak coś pęka w jej piersi, a miejsce zajmuje zimna, stalowa determinacja. Wstała od komputera, poszła do kuchni i zrobiła sobie kolejną kawę. Potem usiadła i zaczęła planować. Następnego dnia, niedziela, minęła w pozornej normalności. Magdalena przygotowała rosół, Natalia się uczyła, a one dwie oglądały razem film wieczorem. Magdalena ani słowem nie wspomniała o tym, co się stało, ale w głowie układała szczegóły swojego planu. W poniedziałek rano, gdy Natalia poszła do szkoły, Magdalena wzięła wolne w pracy i pojechała do Warszawy. Pierwszym przystankiem był Uniwersytet Medyczny, gdzie rozmawiała z koordynatorem programu stypendialnego. Pani Teresa Nowak, kobieta po pięćdziesiątce w eleganckim żakiecie, przejrzała dokumenty Natalii, które Magdalena przyniosła ze sobą.
Te wyniki są rzeczywiście imponujące, powiedziała pani Teresa, poprawiając okulary. Ale program jest bardzo konkurencyjny. W tym roku mamy tylko trzy pełne stypendia na pierwszy rok medycyny. A jakie są szanse mojej córki? Zapytała Magdalena, starając się kontrolować drżenie w głosie. Jeśli utrzyma ten poziom do matury i napisze dobry esej motywacyjny, ma realne szanse, ale to nie będzie łatwe. Kandydaci to najlepsi absolwenci z całej Polski. Magdalena podziękowała i wyszła z uczelnią z mieszanymi uczuciami. Były szanse, ale małe. Następnym przystankiem było biuro prawnika specjalizującego się w sprawach rodzinnych. Pan Andrzej Zieliński, mężczyzna o siwiejących skroniach i stanowczym spojrzeniu, wysłuchał jej historii z uwagą. Formalnie rzecz biorąc, pani mąż popełnił kradzież, powiedział, gdy Magdalena skończyła. Nawet jeśli miał dostęp do sejfu, pieniądze były przeznaczone na konkretny cel. Może pani złożyć zawiadomienie o przestępstwie. A jakie są szanse odzyskania pieniędzy? Prawnik wzruszył ramionami. To zależy od tego, co z nimi zrobili. Jeśli je wydali, będzie trudno. Ale zawiadomienie może być skutecznym środkiem nacisku. Magdalena podziękowała i wyszła z kancelarii z kolejnym elementem planu. Po drodze do domu zatrzymała się jeszcze w kwiaciarni przy rynku, tam gdzie pracowała Justyna. Właścicielka, pani Władysława, była zaskoczona jej wizytą. Pani Magdalena, jak miło panią widzieć. Szuka pani Justyny? Nie przyszła dziś do pracy, ani wczoraj zresztą. Nawet nie zadzwoniła. Rozumiem, powiedziała Magdalena spokojnie. A może pani ma jej nowy adres? Chciałabym się z nią skontaktować. Pani Władysława pokręciła głową. Nie, ale dziwne, bo zostawiła tutaj nawet swoją torebkę z dokumentami. Właśnie zastanawiałam się, co z tym zrobić. Magdalena wróciła do domu wieczorem z jasnym planem działania. Przez cały tydzień wypełniała formalności. Złożyła zawiadomienie na policji, skontaktowała się z bankiem w sprawie możliwości kredytu studenckiego dla Natalii, napisała podanie o zasiłek z ośrodka pomocy społecznej. Każdy dzień przynosił kolejne rozczarowanie. Policja informowała, że sprawa może potrwać miesiące. Bank oferował kredyt na warunkach, których Magdalena nie była w stanie spełnić jako samotna matka. A zasiłek był tak symboliczny, że nie pokryłby nawet czesnego za jeden semestr. W piątek wieczorem, gdy siedziała przy kuchennym stole, otoczona stertami dokumentów i odmownych pism, Magdalena poczuła, jak wraca znajoma rozpacz. Natalia była w pokoju, przygotowując się do kolejnej olimpiady, wciąż nieświadoma tego, co się dzieje. Za dwa tygodnie kończyły się zapisy na stypendia na uniwersytet, za miesiąc trzeba było składać dokumenty na studia. Telefon zadzwonił o dziewiątej wieczorem. Na wyświetlaczu pojawiło się zdjęcie Justyny, uśmiechnięta twarz siostry, która jeszcze niedawno była jej najlepszą przyjaciółką. Cześć, Magda. Głos Justyny brzmiał zmęczono, ale nieskruszenie. Gdzie są pieniądze? Zapytała Magdalena bez wstępów. Słuchaj, wiem, że jesteś zła. Gdzie są pieniądze?
Justyna westchnęła. Krzysztof miał długi, o których ci nie mówił. Hazard, groziło mu pobicie, a nawet gorsze rzeczy. Musieliśmy to załatwić. Magdalena poczuła, jak ziemia usuwa się spod jej stóp. Długi hazardowe? Krzysztof nie grał? Grał, Magda. Od dwóch lat. I to nie były małe kwoty. Pieniądze na studia Natalii uratowały mu życie. A co z wami? Gdzie jesteście? Wyjechaliśmy. Zaczynamy nowe życie. Oddamy C I te pieniądze. Przysięgam, ale potrzebujemy czasu. Magdalena zamknęła oczy. Ile czasu? Może rok? Może dwa? Krzysztof ma szansę na dobrą pracę w Niemczech. Natalia zaczyna studia za pół roku. Justyna, nie za dwa lata. To może przełoży o rok? Albo znajdzie inne rozwiązanie? Magdalena rozłączyła się bez słowa. Siedziała przy stole, wpatrując się w telefon, gdy do kuchni weszła Natalia. Dziewczyna miała w ręku kubek z herbatą i książkę do chemii. Mamo, z kim rozmawiałaś? Wydawało mi się, że słyszałam ciocię Justynę. Tak, kochanie, rozmawiałam z ciocią. Natalia usiadła naprzeciwko matki. Mamo, od tygodnia zachowujesz się dziwnie. Tata też zniknął jak kamień w wodę. Co się dzieje? Magdalena spojrzała na córkę. Na tę mądrą, dorosłą już prawie dziewczynę, która zasługiwała na prawdę. I podjęła decyzję. Usiądź wygodnie, Natalio. Musimy porozmawiać. Przez następną godzinę Magdalena opowiedziała córce całą prawdę. O zniknięciu pieniędzy, o ucieczce ojca z ciocią, o długach hazardowych, o tym, że jej plany na studia stanęły pod znakiem zapytania. Natalia słuchała w milczeniu, jej twarz przechodziła przez różne emocje. Szok, ból, złość, a na koniec determinację. Więc tata jest hazardzistą, a ciocia Justyna zdrajczynią, powiedziała w końcu spokojnie. I zostałyśmy same. Tak, odpowiedziała Magdalena. Ale to nie znaczy, że się poddajemy. Natalia skinęła głową. Sprawdziłaś już stypendia? Tak. Jest jedna opcja, ale bardzo trudna do zdobycia. To ją zdobędę, powiedziała Natalia z taką pewnością, że Magdalena poczuła przebłysk nadziei. A jeśli nie, to znajdziemy inny sposób. Zawsze można studiować wieczorowo i pracować, wziąć kredyt, studiować w mniej prestiżowym, ale tańszym miejscu. Jest wiele opcji. Nie. Natalia pokręciła głową. Będę lekarzem i to lekarzem z najlepszej uczelni w kraju. Nie pozwolę, żeby egoizm taty zniszczył moje marzenia. Tej nocy, gdy Natalia już spała, Magdalena długo siedziała przy komputerze, sprawdzając wszelkie możliwe źródła finansowania studiów. Znalazła fundacje pomocowe, programy dla uzdolnionej młodzieży z małych miejscowości, konkursy z nagrodami pieniężnymi. Każda opcja wymagała pracy, zaangażowania, często także szczęścia, ale były to szanse. Rano w sobotę Magdalena obudziła się z nowym planem. Zrobiła śniadanie, a gdy Natalia zeszła na dół, położyła przed nią kartkę z listą wszystkich możliwości, które znalazła. To jest nasz plan bitwy, powiedziała. Aplikujesz o stypendium na uniwerku, ale równolegle startujemy we wszystkich konkursach i programach, jakie znalazłam. Masz talent do pisania, Będziesz pisać eseje do konkursów literackich z nagrodami pieniężnymi. Jesteś genialna z chemii. Zgłoszę cię do olimpiad krajowych i międzynarodowych. Każda nagroda, każda premia, każda złotówka idzie na twoje studia. Natalia przeczytała listę, a na jej twarzy pojawił się uśmiech, pierwszy od tygodnia. To będzie ciężka praca, powiedziała. Najcięższa w twoim życiu, zgodziła się Magdalena. Ale dam radę. Mamy jeszcze sześć miesięcy do matury. To wystarczający czas. I rozpoczęła się prawdziwa bitwa. Natalia zmieniła swój harmonogram na spartański. Szkoła, nauka, konkursy, olimpiady, pisanie esejów. Magdalena pracowała jeszcze więcej, żeby utrzymać dom i odłożyć każdą możliwą złotówkę. Wieczory spędzały razem przy kuchennym stole. Natalia pisała prace konkursowe, a Magdalena szukała nowych możliwości finansowania. Po miesiącu przyszły pierwsze rezultaty. Natalia zwyciężyła w regionalnej olimpiadzie z biologii i zakwalifikowała się do finału krajowego. Jej esej o etyce w medycynie zajął drugie miejsce w ogólnopolskim konkursie i przyniósł trzy tysiące złotych nagrody. Magdalena płakała z radości, gdy córka wróciła ze szkoły z dyplomem i czekiem. To dopiero początek, mamo, powiedziała Natalia, ściskając matkę. Pokażę tatusiowi i cioci, że nie potrzebujemy ich pieniędzy. W międzyczasie życie w Mławie toczyło się swoim rytmem, ale Magdalena czuła na sobie spojrzenia sąsiadów, słyszała szepty za plecami. Historia ucieczki Krzysztofa z Justyną szybko rozeszła się po mieście. Jedni patrzyli na Magdalenę ze współczuciem, inni z ciekawością, a jeszcze inni z ukrywaną satysfakcją. Zawsze znajdą się ludzie, którzy cieszą się z cudzego nieszczęścia. Najtrudniej było w sklepie, gdzie Magdalena wciąż pracowała na popołudniowych zmianach. Pani Grażyna, właścicielka, była wprawdzie życzliwa, ale klienci często zagadywali o Krzysztofa i Justynę, udając współczucie, ale w rzeczywistości szukając sensacyjnych szczegółów. Pani Magdaleno, słyszałam, że pani siostra wyjechała z pani mężem, powiedziała kiedyś pani Kowalska, emerytka, która codziennie przychodziła po bułki i plotki. To musiał być szok. Proszę pani, skupiam się teraz na córce i jej przyszłości, odpowiadała Magdalena z godnością. Wszystko inne to przeszłość. Ale podobno zabrali pieniądze. Proszę wybaczą, mam dużo pracy, ucięła Magdalena, odwracając się do półek z konserwami. Te rozmowy były wyczerpujące, ale Magdalena nauczyła się je ignorować. Skupiała się na tym, co naprawdę ważne, na Natalii i jej sukcesach. Bo sukcesy przychodziły jeden za drugim. W listopadzie Natalia wygrała Krajową Olimpiadę z chemii i otrzymała automatyczne przyjęcie na studia chemiczne na kilku uczelniach, ale jej celem była medycyna. W grudniu jej kolejny esej, tym razem o przyszłości medycyny personalizowanej, Wygrał konkurs finansowany przez Unię Europejską i przyniósł nagrodę dziesięciu tysięcy euro. Mamo! Krzyknęła Natalia, wpadając do domu z dyplomem w ręku. Wygrałam! dziesięć tysięcy euro. To wystarczy na pierwszy rok studiów. Magdalena objęła córkę tak mocno, że obie nie mogły oddychać. Po raz pierwszy od miesięcy poczuła prawdziwą nadzieję. Nie tylko na to, że Natalia będzie mogła studiować, ale też na to, że ich wspólna walka przynosi owoce. Ale prawdziwy test czekał ich w styczniu, gdy Natalia złożyła dokumenty do programu stypendialnego na Uniwersytecie Medycznym. Konkurencja była ogromna. Ponad trzysta kandydatów na trzy miejsca. Natalia przeszła pierwszy etap selekcji na podstawie ocen i wyników olimpiad. Teraz czekał ją najtrudniejszy etap – wywiad przed komisją profesorską. Dzień przed wywiadem Magdalena i Natalia pojechały do Warszawy. Zatrzymały się w małym, tanich pensjonacie niedaleko uczelni. Wieczorem siedziały w pokoju, przygotowując się do ostatniej rozmowy. Pamiętaj, kochanie, mówiła Magdalena, nie chodzi tylko o wiedzę. Oni chcą zobaczyć, czy masz w sobie to coś, co czyni dobrego lekarza. Empatię, determinację, zdolność do pracy pod presją. Wiem, mamo. I wiem też, że mam wszystko, czego potrzebują. Ten rok nauczył mnie więcej o sobie, niż przypuszczałam. Następnego dnia Magdalena odprowadziła Natalię pod budynek uczelni. Jej córka wyglądała profesjonalnie w granatowej marynarce, którą kupiły specjalnie na tę okazję, ale Magdalena widziała napięcie w jej oczach. Idź i pokaż im, kim jesteś, powiedziała, całując córkę w policzek. Jestem z ciebie dumna, bez względu na wynik. Natalia zniknęła w budynku, a Magdalena została na zewnątrz, czekając. Trzy godziny, które minęły, wydawały się wiecznością. Kiedy Natalia w końcu wyszła, Magdalena nie mogła odczytać z jej twarzy, jak poszło. I jak? Zapytała, biorąc córkę pod rękę. Trudne pytania, bardzo trudne. Ale myślę, że dałam z siebie wszystko. Przez następne dwa tygodnie czekały na wyniki. Magdalena próbowała zachować normalność, ale każdy dzień ciągnął się w nieskończoność. Natalia także była napięta, choć starała się nie pokazywać. W piątek po południu, gdy Magdalena wracała ze sklepu, zobaczyła Natalię biegnącą jej na spotkanie. Już z daleka wiedziała. Mamo, dostałam się, pełne stypendium, czesne, mieszkanie w domu studenckim, miesięczne stypendium na życie. Magdalena upuściła torby z zakupami i objęła córkę. Płakały obydwie, ale tym razem były to łzy radości, ulgi i triumfu. Wiedziałam, szeptała Magdalena do ucha córki. Wiedziałam, że ci się uda. My się uda, mamo. To nasze wspólne zwycięstwo. Wieczorem, gdy świętowały w domu przy herbacie i cieście, które Magdalena upiekła specjalnie na tę okazję, Natalia powiedziała coś, co utkwiło Magdalenie w pamięci na zawsze. Wiesz co, mamo? Gdyby nie to, co się stało z tatą i ciocią Justyną, może nigdy bym się nie dowiedziała, jaką siłę mam w sobie. Ten rok był najgorszy i najlepszy w moim życiu jednocześnie. Magdalena skinęła głową. Czasami najgorsze rzeczy, które nam się przydarzyją, okazują się błogosławieństwem w przebraniu. I wiesz co jeszcze? Dodała Natalia. Gdy zostanę lekarzem i zarobię swoje pierwsze pieniądze, nie dam ani złotówki tacie, nawet jeśli będzie błagał. Ale tobie kupię dom nad morzem, jak zawsze marzyłaś. Magdalena uśmiechnęła się przez łzy. Po prostu bądź szczęśliwa, kochanie. To wszystko, czego chcę. Wiosną przyszła jeszcze jedna niespodzianka. Magdalena otrzymała telefon od prawnika informujący, że policja namierzyła Krzysztofa i Justynę w Niemczech. Nie mieli już pieniędzy. Wszystko wydali na spłatę długów i urządzenie się w nowym miejscu. Ale prokuratura wszczęła przeciwko nim postępowanie o kradzież. Magdalena zastanawiała się długo nad tym, co zrobić. Ostatecznie zadecydowała, że nie będzie kontynuowała sprawy. Nie dlatego, że wybaczyła, nie wybaczyła, ale dlatego, że nie chciała marnować więcej energii na ludzi, którzy nie zasługiwali na jej uwagę. Miała ważniejsze rzeczy do roboty. We wrześniu odprowadziła Natalię na pierwszy dzień studiów. Stały razem przed gmachem Uniwersytetu Medycznego, patrząc na studentów spieszących na zajęcia. Jesteś gotowa? Zapytała Magdalena. Tak, odpowiedziała Natalia. A ty? Zostaniesz sama w domu. Nie będę sama. Będę miała swoje życie, swoje plany, swoje marzenia. Ten rok nauczył mnie, że mogę liczyć przede wszystkim na siebie. Pożegnały się przy bramie uczelni. Magdalena patrzyła, jak Natalia idzie w kierunku swojej przyszłości, a potem wróciła do domu, do nowego rozdziału swojego życia. Wieczorem, siedząc w pustym już domu, Magdalena otworzyła laptop i zaczęła pisać. Artykuł o tym, jak pokonać zdradę i odbudować życie. O tym, że czasami najgorsze rzeczy, które nam się przydarzyją, mogą stać się początkiem czegoś pięknego. O tym, że siła leży nie w tym, żeby uniknąć upadku, ale w tym, żeby umieć się podnieść. Artykuł wysłała do kilku czasopism D L A Kobiet. Tydzień później otrzymała telefon z propozycją stałej współpracy, a miesiąc potem dostała ofertę pracy w warszawskiej redakcji jako redaktor naczelna działu porad życiowych. Pięć lat później Magdalena mieszkała w Warszawie, prowadziła popularny blog o budowaniu życia od nowa i była autorką książki, która stała się bestsellerem. Natalia kończyła studia z najlepszymi wynikami w historii swojego roku i szykowała się do specjalizacji z kardiochirurgii. Krzysztofa i Justynę widziały jeszcze tylko raz, na weselu bratanicy Magdaleny. Przyszli razem, wyglądali na starszych i zmęczonych. Krzysztof próbował podejść do Magdaleny, ale ona odwróciła się i odeszła.
Nie z złości, po prostu dlatego, że nie miała im nic do powiedzenia. Niektórzy ludzie wychodzą z naszego życia, żeby zrobić miejsce dla lepszych rzeczy. Czasami to, co wydaje się końcem świata, jest tylko początkiem nowego, lepszego rozdziału. Jeśli ta historia pokazała C I, że nawet w najciemniejszych chwilach można znaleźć siłę do walki o swoje marzenia, zostaw komentarz i subskrybuj kanał. Więcej inspirujących historii już wkrótce.